Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest: starszy partner. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, szóstka buław. Co wychodzi naprzeciw? Siła. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka kielichów. Sedno, szóstka buław. Człowiek jest lubiany, dobrze się prezentuje, swoje słabe strony sprytnie ukrywa. Jego popularność, jego inicjatywa zachwyca młodszą stroną. Jeden zbieg okoliczności powoduje, że osoba starsza dostaje szansę, aby przejąć kontrolę i zdominować młodszą stronę. Co wychodzi naprzeciw? Siła. To jest walka o dominację, zabieganie o partnera. To są uprzedzenia. To jest również podkreślenie, który partner, partner jest mądrzejszy. Czy mądrzejszy jest ten starszy, czy mądrzejszy jest ten młodszy partner. To też jest takie ślepe dążenie do celu. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka kielichów. Jeżeli jeden z partnerów jest starszy około dwudziestu lat, jego lata są zbliżone do lat rodziców młodszej strony, to już jest związek skazany na porażkę. Starszy partner ma inne spojrzenie na świat. Teraz tego nie widzisz, bo jesteś zakochany czy zakochana. Ale za dwadzieścia lat dostrzeżesz różnicę w wyglądzie. I znajomi, obserwatorzy w twoim wieku powiedzą o twoim partnerze, że on wygląda jak teść mojego teścia. I ona wygląda jak teściowa mojej teściowej. I nie wiem, czy z tego należy się śmiać, czy płakać. W mojej ocenie między parą powinna być różnica do dwóch lat, a maksymalnie do czterech lat. I to jest najwyższa i górna granica. Nie wszyscy się ze mną zgodzą, ale masz do tego prawo.
Para powinna być równa sobie. Kiedy między parą jest różnica dziesięć piętnaście lat, to starsza strona uważa, że ma rację i że wie lepiej. I pewnie ma rację, bo ma większe doświadczenie życiowe, którego jeszcze nie doświadczyła młodsza strona. I wtedy, wtedy powstają między parą kłótnie, które po czasie stają się męczące. Trudno jest znaleźć dla siebie odpowiedniego partnera, bo do tego jest potrzebny czas, dystans do siebie i szacunek do siebie. Również na jakiś czas trzeba poskromić swoją namiętność erotyczną, po to, aby człowiek właściwie ocenił swoją sytuację oraz tego potencjalnego partnera. Również jest dużym błędem, kiedy kobieta robi zasadzkę na mężczyznę, aby z nim być, lub zachodzi z nim w ciążę, albo robi z siebie dziewczynkę z zapałkami. Takim zachowaniem, takim działaniem ona obniża swoją godność, a później ona zastanawia się, dlaczego on jej nie chce. Ale faceci nie chcą kobiet o obniżonej godności i które podkładają się. Ale o tym powiem w kolejnych czytaniach. Oglądaj i słuchaj mnie w codziennych filmach. A poznasz siebie. Poznasz swoje błędy oraz błędy strony przeciwnej. A to pomoże ci znaleźć odpowiedniego dla siebie partnera. I tego ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Klara Tarot, dbaj o siebie.